Witam wszystkich bardzo serdecznie w dniu dzisiejszym. Dzisiaj zajmiemy się kolejną taktyką, mianowicie jest to taktyka 4-2-3-1 w wariacji drugiej, czyli ze skrzydłowymi, w sensie bocznymi pomocnikami, a także CDM-ami i środkowym pomocnikiem ofensywnym. Bez zbędnego lecimy z taktyką, let's go! Tak wygląda moja ekipa. No jak widzicie, Ronaldinho z Fika tutaj nie próżnuje. Powiem wam tak, no Ronaldinho na tej pozycji topka, ale to zaraz tam jeszcze będę o nim mówił. Poza tym jeszcze Thierry tutaj też jak najbardziej robi robotę, no topowy napastnik, tak, no nie bez powodu on kosztuje te 2 miliony. Z racji tego on ma po prostu bardzo jakieś dobre animacje strzału, to czasem po prostu naciśnie strzał, on wyciśnie jakąś taką animację i po prostu ta bramka wchodzi niesamowicie. Poza tym, no to cóż, no Dawid Neres, no to tutaj jest kurde gwiazda tego wieczoru. Bardzo dobrą robotę robi, no i kurde powiem wam, że już kolejna ewolucja z Napoli się szykuje. Jak to wleci w poniedziałek, jak to nagrywam, to zapraszam na streamki, Twitch TV slash matifourone, a jeżeli nie, to też zapraszam na streamki, bo <laughs> tutaj już mam nową ewolucję w zanadrzu, ale o tym może trochę później. Natomiast co tutaj zwraca uwagę, tak? Mamy dwóch pomocników defensywnych i obaj, co ciekawe, mają prostopadłe podania na plusie, tak? No z jednej strony mamy tego Gravenbercha po ewolucji, z którym trochę skopałem, bo jakbym poczekał jeden dzień, to jeszcze bym go podbił na 87 defa, no ale trudno, no i tak jest to jeden z topowych pomocników, czy to box to box, czy to defensywnych, nawet w tej formie, jakiej jest. Po drugiej stronie mamy Tonaliego, tak? Bardzo dobra karta, tak? No ja go kupiłem za ponad 500 koła, on teraz myślę też około 500 dalej kosztuje, trochę mniej niż wcześniej, ale generalnie bardzo dobre tempo, te podania prostopadłe, cofnięte rozgrywający na plus plusie i generalnie cechy pozwalające na robienie roboty, tak? Na tej pozycji, tak? Także dość kurde może gadania o tych zawodnikach. Lecimy już chyba tutaj po prostu z kwestią taktyki, tak? Także taktyka wygląda w ten sposób, jak widzicie. No jeżeli chodzi tutaj o te suwaki, linia obrony wysoka 65, wiadomo, można ustawić niżej, 60, 55, można też ustawić wyżej. Preferuję takie dość wysokie ustawienie, ale też jeszcze bez przesady, tak? Bez tego 70 i wyżej. Styl konstruowania akcji, oczywiście kontry, tak, żeby tutaj po odbiorze piłki od razu jak najszybciej potencjalnie można było ten atak konstruować. No i jeżeli chodzi o rolę zawodników, tak, no oczywiście zacznijmy od dołu, bo to jest generalnie takie łatwiejsze. Courtois ma tutaj oczywiście wybiegający na plus plusie. Gram też często Martinezem, bo jest to zadanie z piłkarzy z Argentyny. Podobna kwestia, tak, no obaj mają wybiegający plus plus, obaj mają ten playstyle, także tak to wygląda. Obrońcy, no obrońcy, zarówno Van Dijk, jak i Hierro. Hierro po tym upgrade'zie, by the way, też jest mega dobrym obrońcą, tak, no dostał po upgrade'zie dwa najważniejsze playstyle dla defensora, czyli intercept, czyli tam przechwyty i jak to się, no antycypę, coś tam, no tego szopa, wiecie jak jest, także Hierro generalnie elegancki, aczkolwiek wiadomo, pewnie większość już tam będzie latać jakiś Konate za sezon, bo ten sezon już jest łatwy do ogarnięcia. Van Dijk tak samo na obrońcy, wiadomo, ma niby te Tego rozgrywającego na plus plusie, natomiast wydaje mi się, że obrońca daje mniejszą szansę na rozjeżdżanie się tej linii defensywnej. Natomiast jeżeli chodzi o bocznych obrońców, tak, no Di Lorenzo jest na bocznym obrońcy zrównoważonym. Jeżeli chodzi o lewego obrońcy, tutaj sobie ustawiłem fałszywego bocznego obrońcę na pewnym etapie i generalnie to bardzo fajnie pomaga przy rozgrywaniu akcji, tak, no bo tutaj też przy opcji właśnie z piłką ten Hernandez właśnie tak schodzi troszeczkę do pomocy, no i pojawia się jako dodatkowa opcja do podania. Także jeżeli macie akurat tego bocznego obrońcę, no w sumie kto nie ma Teo Hernandeza, no to jest jeden z, no wiadomo, no trochę kosztuje, ale to jest jeden chyba z najbardziej pożądanych bocznych obrońców, bo w mojej opinii to jest chyba najlepszy obrońca boczny w tej grze. Polecam jak najbardziej to ustawić, tak? Oczywiście eksperymentalnie, tak? No jeżeli tutaj też można ustawić mu ewentualnie obszar koncentracji obrona, na tym zrównoważonym wiadomo trochę głębiej wychodzi, tak? Także też trzeba uważać przy kontrach, natomiast można to ustawić jak najbardziej. Teo jest szybki, także w razie potrzeby kogoś dogoni, ma też tego bruisera, czyli wojownika na plusie, tak, czyli jak będzie trzeba w jakimś pojedynku bark w bark odebrać piłkę, macie zaawansowaną obronę, to odbiera to bardzo dobrze, także jak najbardziej ten fałszywy boczny obrońca dla Teo <laughs> jest tutaj dopuszczalny. Jeżeli tego nie czujecie, no to boczny obrońca jak najbardziej też jest Kitty, to jest taka pewniejsza, łatwiejsza opcja. Jeżeli chodzi o SPD-ków, tak, no tutaj w zasadzie mamy Tonaliego na cofniętym rozgrywającym plus plus, co sprawia, że on troszeczkę bardziej się podłącza do jakiegoś rozegrania. Też wiadomo, to jest rola mimo wszystko defensywna, także on jednak ma tutaj za zadanie zostawać z tyłu, natomiast w dalszym ciągu tutaj ten cofnięty rozgrywający troszeczkę bardziej właśnie to pomaga przy rozgrywaniu akcji. Natomiast no jeżeli chodzi tutaj o kwestię Gravenbercha, no tutaj ma defensywnego pomocnika też na plus plusie, to jest jeszcze ta pierwsza ewolucja z ośmiornicy, tak, dzięki której dostawał tą rolę. Generalnie no to są SPD-ki, tak, także no to albo obaj na cofniętym rozgrywającym, albo na defensywnym pomocniku, tak. Defensywny pomocnik no to jest taki bardziej skupiony na zostawianiu po prostu z tyłu, trzymaniu się w jednym miejscu jako opcja do podania taka bardziej stacjonarna. Cofnięty rozgrywający troszeczkę bardziej tutaj jest skupiony właśnie na rozgrywaniu akcji, także obie te role są ok, to tak naprawdę jest zależne od zawodników, których posiadacie. No ja mam taki balans, że to jest defensywny pomocnik, to jest cofnięty rozgrywający, tak. Jeżeli chodzi o ten boczny pomocnik defensywny, nie testowałem tego, nie wiem w zasadzie jakie by było tutaj zastosowanie tego, może jakby na przykład jakiś powiedzmy wahadłowy bardziej wychodził do przodu, to on by krył wtedy tą przestrzeń i tu pewnie też może przy jakichś, nie wiem, trójkach, piątkach z tyłu. No nie mam w zasadzie jeszcze pomysłu, jak to zastosować i chyba bym tego nie ustawiał tego, aczkolwiek no jakby na przykład No widziałbym to w sytuacji, jakby na przykład boczny obrońca, dajmy na to Hernandez, miał jakiegoś ofensywnego wahadłowego, tak? No jak macie, nie wiem, jakąś Bompastor, ona tam pamiętam bardzo dobrze właśnie na tym ofensywnym latała, no to na przykład tutaj może tego Wild Halfa można dać, aczkolwiek to już jest taka trochę bardziej fanaberia, tak? Ja tutaj <laughs> raczej dość klasycznie podchodzę do sprawy, tak? Także tu jest jeden cofnięty rozgrywający, drugi jest defensywny pomocnik. Jeżeli chodzi o SPO, tak? No tutaj mamy tego Ronaldinho, tutaj w tej wersji właśnie, kurde, incydentowej, pikowej sukcesji, tak? No i powiem tak, no rozgrywający wszędobylski, no hop jest po prostu tam, gdzie jest potrzebny, tak? Jak ma być w środku, to jest w środku. Jak go czasem jest z lewej strony, czasem jest z prawej strony. Pojawia się tak naprawdę tam, gdzie jest potrzebny, tak? I pomaga właśnie rozgrywać akcje, także cała wytyczna jest nieoceniona, no po prostu ten Ronaldinho tak tutaj dobrze lata, że jak najbardziej polecam. Jeżeli chodzi o klasyczną dziesiątkę, tak naprawdę nie testowałem. Nie testowałem tak w zasadzie tej tutaj wariacji, tak? Bo tutaj z tego, co widać, on bardziej jest po prostu skupiony na tym centralnym położeniu, tak mniej więcej przed polem karnym, tak? O ile playmaker trochę bardziej może się cofa, może troszeczkę, może czasami tak nawet gra jak jakaś fałszywa dziewiątka czy coś takiego, no to ta klasyczna dziesiątka jest bardziej tutaj skupiona na tym obszarze boiska, tak? Czyli mniej więcej przed polem karnym. No to już zależy, co komu bardziej pasuje. Jeżeli ktoś woli generalnie, żeby dany zawodnik był w danym miejscu, to samo tak naprawdę tyczy się mniej więcej defensywnego pomocnika rozgrywającego przy pozycjach SPD, tak? Defensywny pomocnik, no to raczej tutaj jest skupiony na jednym obszarze boiska, rzadziej przesuwa się w inne cofnięty rozgrywający, troszeczkę bardziej właśnie może się czasem pojawić w innym miejscu niż to podstawowe, tak? Także to samo jest w zasadzie z rozgrywającym i klasyczną dziesiątką, tak? No on jest bardziej skupiony właśnie na tej centralnej tutaj części boiska, w sensie przed polem karnym, a rozgrywający troszeczkę bardziej jest przestronny, czasem troszeczkę wyjdzie bardziej do przodu, czasem troszeczkę wyjdzie bardziej do tyłu. Jak jeszcze mają Wszędobylskiego, no to tutaj nawet może się troszeczkę z lewej, z prawej strony pojawić. U mnie bardzo to dobrze działa w przypadku Ronaldinho, także jeżeli macie takiego SPO, który ma właśnie tego rozgrywającego na plus plusie, tam chyba była ta ewolucja z Bellinghamem, która dawała tą rolę, powinno to jak najbardziej dobrze działać. Jeżeli chodzi o inne wytyczne, no szczerze mówiąc nie testowałem, tak, no, po prostu no ten, powiem tak, no ten rozgrywający po prostu działa bardzo dobrze i nie mam potrzeby go zmiany, tak, także to działa, to na tym gram, no ja jestem prostym człowiekiem i nie szukam, kurde, dziury w całym, <laughs> wiecie jak jest. No i jeżeli chodzi o napastnika, tak, no tutaj albo wysunięty napastnik, albo ewentualnie lis pola karnego, to już w zasadzie zależy, który tutaj zawodnik ma jaką rolę, tak. No ja mam tutaj wysunięty napastnik plus plus ofensywa, akurat Thierry Henry bardzo dobrze tutaj działa, natomiast zarówno możemy przejść w opcję lis pola karnego, no i mamy też te pośrednie opcje, które weszły z tym patchem zmieniający taktykę, tak, także możemy jeszcze ustawić opcję wsparcie, tak, jeżeli z jakiegoś powodu chcemy, żeby na przykład ten zawodnik trochę czasem szedł na bok, tak? Na przykład, nie wiem, mamy jakiegoś zawodnika z finezją, albo po prostu no, chcemy więcej miejsca zrobić na przykład dla Ronaldinho, że gdzieś tam po prostu tutaj zaczął wbiegać, no albo po prostu też chcemy, żeby tak może nie do końca aż tak agresywnie naciskał na tą linię obrony, żeby może tych spalonych uniknąć. Te spalone, chociaż no nie wiem w zasadzie, no u Henry'ego to działa dobrze, ale czy to działa dobrze w przypadku innych napastników, no to już trzeba po prostu sprawdzić, tak? No u mnie ten wysunięty napastnik tutaj się sprawdza, tak samo jak lis pola karnego, tak? No tutaj też jest ta opcja wsparcia, która jest w zasadzie taka bardziej zrównoważona, tak? I czasem on troszeczkę bardziej na skrzydło schodzi. No, co ciekawe w ogóle, jak tutaj ustawisz wysunięty napastnik, tak patrząc generalnie po tych polach, tutaj na tej taktyczce, to lis pola karnego na wsparcie mniej więcej ma podobny obszar boiska, co wysunięty napastnik na ofensywie, tak? Także no tutaj można niejako troszeczkę obejść, <laughs> jak na przykład mamy lisa pola karnego na plus plusie, ale może chcemy troszeczkę mniej jakoś tak ofensywnie, no to tutaj można ustawić też wsparcie, tak? Tak samo tutaj wysunięty napastnik, chcemy, że tak powiem, jeszcze szerszy obszar boiska, że zajął, no to na przykład pasowało do takich jakichś napastników, którzy są bardziej tacy może techniczni, oparci na driblingu, albo na przykład mają jakąś trivelę, czy inną finezję, tak? No to nie wiem, no na przykład Aubameyang w sumie nawet by mógł na to pasować, tak? Ale ja gram na wysuniętym napastniku po prostu na ofensywie, no ten Henry tu dobrze działa, no ewentualnie to wsparcie też można ustawić, także no jedna z tych dwóch, lis pola karnego, wysunięty napastnik. Tak wygląda kwestia taktyki 4-2-3-1 w drugiej wariacji. Jak najbardziej polecam tą taktykę. No jeżeli chodzi o jakiś bilans, no 10-5 tutaj wbiłem, no 11 jest ciężko już, bo to już wchodzą te typy z Felixami, a wiadomo, że bić Felixa, no to musisz konsekwentnie robić 11 co chwila, ja 11 to wbiłem raz w tej gierce, także no już teoretycznie mogę z nimi wygrać, ale w praktyce no <laughs> raczej nie jest łatwo, tak? W każdym razie bardzo dobrze działa ta formacja, jeżeli chodzi o stabilność w tej defensywie i ogólnie w grze defensywnej, no tutaj zarówno mamy wsparcie właśnie tych bocznych napastników. Aha, jeszcze nie wspomniałem o bocznych pomocnikach, tak? No tutaj jeden schodzący napastnik ma zrównoważony, drugi ma schodzący napastnik ofensywę, no tutaj w zasadzie tak jak zawsze, tak, no ten jest taki bardziej troszeczkę ofensywny, po lewej taki troszeczkę bardziej zrównoważony, pokazujący się do podań, to jest w zasadzie klasyka. Także bardzo dobrze to działa, no i tutaj jeżeli chodzi właśnie o te podania prostopadłe, bardzo fajnie właśnie działa współpraca tych pomocników z tym podaniem prostopadłym na SPD-ku, którzy właśnie są w stanie posłać piłkę do schodzących napastników, którzy schodzą do środka. Czasem jedno podanie prostopadłe właśnie z tym playstylem może nam po prostu ugotować całkiem fajną akcyjkę ofensywną, także jak najbardziej polecam ten styl życia. W tej grze podania prostopadłe bez playstylu, no to generalnie łatwe nie są, także ten playstyle naprawdę bardzo ułatwia sprawę, mając tych schodzących napastników na prawej pomocy, którzy mają tą rolę na plus plusie najlepiej właśnie jak Malen chociażby, albo nawet na plusie, bo ten Neres też jak najbardziej dobrze schodzi, tylko Neresem to bardziej strzelam bramki po takiej sytuacji, jak to sobie na przykład poklepie trochę po prawej, powiedzmy tu Malen gdzieś tam coś tam działa po tej prawej, podam do Henry'ego, no i tam jest wolne miejsce po lewej stronie, wbiega sobie Neres, podanie do Neresa i strzał i gol, nie? To tak Neres bardziej w ten sposób bardziej działa, że troszeczkę później się pojawia w tym polu karnym, jak już się pojawi w tym polu karnym, to robi damage. Formacja jest bardzo dobra, jeżeli chodzi o defensywę. Ofensywie też jak najbardziej dobrze sobie to radzi, tylko wiadomo, też troszeczkę musimy poczekać, aż to przejdzie do ofensywy. Natomiast no kwestia jest właśnie taka, że warto tutaj zainwestować właśnie w dobrych SPD-ków. Znaczy może nie zainwestować, tylko no te podania prostopadłe <laughs> bardzo ułatwiają sprawę, tak? Także wiadomo, Tonali jest drogą kartą, ale Tonali pasuje praktycznie idealnie do tej formacji, dlatego mam Tonaliego właśnie w tej formacji. Natomiast ten Paredes też wygląda bardzo dobrze, jako taka tańsza alternatywa. A po drugiej stronie no to może być jakiś czołg typu McTominay, no ja mam tego Gravena, który też ma te podanie prostopadłe, to pewnie bardzo dużo osób ma Thurama po ewolucji, tak? No tego Thurama oczywiście też mam i ja. No także jeżeli ktoś ma Thurama z tym prostopadłym podaniem, no to jest ustawiony, no Thuram po tych upgrade'ach to jest przesada, no tyle wam powiem, nie? Także jeżeli chodzi o dobór zawodników, no to tutaj myślę, że jest to do uzyskania zarówno Paredes, jak i jakiś Thuram z podaniem prostopadłym. Myślę, że dużo osób jak najbardziej posiada takie kombo, a jeżeli nie, no to i tak sobie Thuram poradzi, tak? Także jak najbardziej można to otworzyć o wiele taniej, tak? Bo taki Paredes też jest bardzo dobry, może nie tak jak Tonali, ale też jak najbardziej się sprawdzi w tej roli, także tak to generalnie wygląda, jeżeli chodzi o kwestię taktyki. A ja wam bardzo dziękuję za dzisiaj. Zostawcie łapkę w górę, subika, followka na Twitchu. Link do Twitcha macie w opisie oczywiście, gdzieś tam tutaj się gdzieś tam pokazuje też, bo ja tam zawsze ustawiam to tak. I sprawdźcie także mój ostatni film, a mianowicie reakcję na ostatni film z kanału Blumi, dawniej Kaznodzieja, który porusza istotny temat, jeżeli chodzi o serię FIFA i FC, czyli jak wygląda po prostu, jakby to powiedzieć wprost, hazard. Można powiedzieć, że to jest jeden z największych wirtualnych hazardów w grach komputerowych i myślę, że to stwierdzenie nie jest wcale przesadzone, także zapraszam do obejrzenia tego filmu, a ja wam dziękuję jeszcze raz za dzisiaj. Siemanko, pozdro i do następnego, na razie.